Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu ToMASZ w Biznesie. Ja nazywam się Tomasz Gulla, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tych słynnych wezwań do zapłaty, które od czerwca są wysyłane przez banki. To w dzisiejszym odcinku oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania nie tylko odcinków poświęconych kredytom frankowym, ale i również nowemu cyklowi sankcji kredytu darmowego. To w dzisiejszym odcinku, tak jak już zapowiadałem, porozmawiam sobie o tych słynnych wezwaniach do zapłaty. Pewnie z wielu z Was, jak i moi klienci otrzymali tego typu wezwania. No i nie ukrywam, ten efekt psychologiczny, który pewnie bank zakładał, że wywoła, no jak najbardziej się sprawdził, bo wielu, wielu osobom pewnie ciśnienie podskoczyło. A podskoczyło, bo prowadzą oczywiście tutaj, jest prowadzone postępowanie sądowe, a bank wzywa, jakby nigdy nic, do zwrotu kapitału. W niektórych sprawach to nawet ten kapitał już został dawno spłacony, a w niektórych kredytach, które już dawno zostały nadpłacone i spłacone w całości, to również tego typu wezwania zostały skierowane właśnie przez banki takie jak pko bp, Santander, raiffeisen bank. No oczywiście poczekamy, czy inne banki nie pójdą tym śladem. No i teraz macie pewne pytanie, dlaczego banki dokonały tego typu czynności, jaki mają cel, czy to chodziło tylko o zastraszenie, czy może jeszcze jakiś inny cel o charakterze oczywiście prawnym, który mógłby wywołać jakieś negatywne konsekwencje wobec waszej sprawy, wobec w szczególności waszych pieniędzy, tak? Bo sprawa sprawą, ale chodzi zawsze o pieniądze. Już tłumaczę, znaczy tak, przypuszczam z mojego doświadczenia, że tym celem jest tylko i wyłącznie nie tylko dążenie do przerwania biegu przedawnienia, oczywiście w mojej ocenie, skoro nie jest wymagalne roszczenie banku, jeśli umowa kredytowa nie została prawomocnie, nie ma prawomocnego wyroku, w którym to by ustalono nieważność tej umowy kredytowej, nie istnienie z tego stosunku prawnego, trudno by mówić generalnie wymagalności tych roszczeń. Ale no, prawnicy banku też muszą w jakiś sposób działać. To jest ta pierwsza kwestia, ewentualny zarzut co do przedawnienia roszczeń, obawy przed zarzutem przedawnienia. Druga kwestia może prawdopodobnie chodzić, i przypuszczam, że o to chodzi, o tak zwane następne złożenie oświadczenie o albo potrąceniu roszczeń banku, właśnie o tę wysokość udzielonego kredytu, kapitału, albo o zarzut zatrzymania. Jeśli chodzi o zarzut zatrzymania, tutaj tsue w bodajże 8 maja wypowiedziało się na ten temat i wskazało, że tego typu instytucja zatrzymania nie powinna być stosowana, tak naprawdę nie ma podstaw do stosowania w sprawach frankowych, w sprawach kredytów walutowych.
Ale co więcej, sądy jeszcze powszechne, nasze polskie, tego typu zarzuty oddalały generalnie nawet już parę lat wcześniej wskazywały nawet zarzut potrącenia, że ten zarzut potrącenia nie może mieć charakteru ewentualnego, bo jak przeczytacie w tym wezwaniu do zapłaty, bank najpierw wskazuje, że trzeba oddać pieniądze, a potem wskazuje oczywiście, że on nie uznaje waszego roszczenia o ustalenie ważności umowy kredytowej, on uważa, że ta umowa jest ważna, ale PKO proponuje, żeby wpłacić tę kwotę na jakiś tam rachunek depozytowy, ale nie wiem po co nawet. A po drugie, no wskazuje, że jest otwarty na negocjacje, czyli tak, z jednej strony stosuje metody kija, znaczy banki stosują metody kija, a z drugiej strony proponują jej rzucić delikatną marcheweczkę, że może ten klient jednak zreflektuje się i pójdzie po rozum do głowy, według nich oczywiście mniemania, i zacznie negocjować. Jaka moja rada? No pierwsza rada to skonsultuj to ze swoim prawnikiem, skonsultuj z tym pełnomocnikiem, który reprezentuje ciebie w sprawie właśnie tego kredytu przed sądem, tak? Nie podejmuj żadnych pochopnie własnych kroków, bo może się okazać, że nie musisz odpowiadać na tego typu pismo. Przypuszczam, że w 90%, jak nie nawet w 100%, tego typu pismo pozostawicie bez odpowiedzi i dopiero gdy pełnomocnik banku złoży już zarzut potrącenia, czy zarzut zatrzymania już w formie pisma procesowego, wtedy twój pewnie pełnomocnik ustosunkuje się i odpowie na tego typu zarzut, tak? Natomiast na dzień dzisiejszy uważam, że nie ma takiej potrzeby odpisywać, ale oczywiście zastrzegam, jest to moja ogólna opinia. Zawsze do każdej sprawy należy podchodzić indywidualnie i oceniać właśnie, jakie są dane, jaki dany stan faktyczny jest danej sprawy. Bo może się okazać, że już mamy prawomocny wyrok i wtedy takie wezwanie do zapłaty nie możemy w żaden sposób lekceważyć, bo wręcz przeciwnie, tutaj odsetki już narastają od tej kwoty, która została wskazana w wezwaniu do zapłaty. I to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że wasze jakieś wątpliwości, wasze obawy w jakiś sposób rozwiałem i że już teraz możecie spokojnie korzystać z okresu wakacyjnego i nie denerwować się. I to byłoby na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych odcinków programu ToMASZ w Biznesie. Cześć!